Dzisiaj głównie bieg na drugą strefę tętna po sześciu kilometrach biegu. Zdecydowałem zrobić się kilka sprintów z przerwami, czyli takie interwały. Tutaj macie czas. A teraz o tym, dlaczego warto biegać w drugiej strefie tętna. No i czy w ogóle jest to trening łatwy czy trudny, zapraszam. Wolne bieganie, a raczej bieganie w drugiej strefie tętna wcale nie jest takie łatwe, bo ciągle musisz pilnować zegarka. O właśnie, wpadłem w trzecią, także lecę dalej. Ogólnie dlatego, że jest ciągle góra, dół, góra, dół, to praktycznie przez połowę czasu leciutko biegnę, a przez drugą połowę leciutko chodzę. Ale muszę przyznać, że na przestrzeni od momentu, kiedy zacząłem biegać bardziej na tętno niż na czas, to odczuwam naprawdę dobrą poprawę biegu. Więc druga strefa to petarda. Chociaż treningi są trudne, bo ciągle trzeba zwracać uwagę na zegarek. Można ustawić sobie jakieś tam pikanie, żeby pokazywało, jak wychodzisz, na przykład teraz z drugiej strefy tętna, ale ja jednak wolę zerkać. Jakoś tak mi lepiej. <laughs> I oczywiście jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli chcesz biegać na tętno, to niezależnie od tego, jak świetny masz zegarek, zainwestuj w pas, w czujnik tętna. Uwierz mi, że tętno z nadgarstka, nawet przy najlepszych sprzętach, różni się od tego na klatce piersiowej, a właściwie pod klatką piersiową.